Gdy pokazuję te wszystkie trudne apokaliptyczne scenariusze, może się Wam wydawać, że do przeżycia musicie mieć głęboko zakopany bunkier, kilkanaście karabinów i worek pełen złotych monet. Tymczasem dziś pokażę Wam 7 kluczowych gadżetów, które ułatwią przeżycie 90% kryzysów, które mogą realnie Was spotkać. Niektóre mogą dosłownie uratować Ci życie. Nie będę mówić o wypasionych terenówkach z namiotem dachowym ani o broni palnej z celownikami optycznymi, termowizyjnymi za grube dziesiątki tysięcy złotych. Skupimy się na tym, co przyda się w 90% realnych kryzysów. Ale zanim kupisz choć jedną z tych rzeczy, upewnij się, że masz choćby minimalną finansową poduszkę bezpieczeństwa, bo to właśnie pieniądze będą najprawdopodobniej potrzebne w scenariuszu tak prozaicznym jak utrata pracy czy śmierć kogoś bliskiego. Pierwsza i kluczowa rzecz to kuchenka turystyczna. No bo wyobraź sobie, jest blackout, nie ma prądu, nie ma gazu, a ty potrzebujesz ugotować coś dzieciom albo choćby zorganizować wrzątek na herbatę. I oczywiście w takim scenariuszu można pójść do parku, nałamać gałęzi, przynieść, zrobić pod blokiem ognisko, rozstawić 3 kamienie, a na nich garnek i zagotować wodę. Można, ale po co? Skoro znacznie lepszym rozwiązaniem jest kuchenka turystyczna na kartusze. Uważam, że to jeden z najbardziej krytycznych sprzętów na trudne czasy, dlatego że da się ją jakoś zastąpić, ale będzie to wymagało jednak ogromnego wysiłku i nakładu pracy. Po co? Wystarczy kupić mały palnik na kartusze gazowe, który kosztować będzie kilkadziesiąt złotych. Do tego zapas kilku, kilkunastu kartuszy i mamy spokój na naprawdę bardzo długi czas. Z takiej kuchenki skorzystasz także, jeśli gdzieś będziesz jechać z bliskimi na wycieczkę samochodem, na wyjeździe na ryby. Możesz też używać bezpiecznie w domu, ponieważ gaz z kartuszy spala się bardzo czysto i jeśli tylko zapewnisz odpowiednią ilość powietrza wentylacyjnego, możesz to zrobić w sposób absolutnie stuprocentowo bezpieczny. Przy paleniu nie wytwarza się sadza, w związku z czym garnki się nie brudzą. To się przyda, kiedy zabierzesz go na wyjazd i przywieziesz do domu, będzie w dalszym ciągu nieosmalony od spodu. Bardziej uniwersalnym rozwiązaniem, lepszym na dłuższą metę, jest kuchenka wielopaliwowa. Taka na przykład jak mój ulubiony Optimus Polaris. Ten model zadziała na gaz kartusza, ale także na naftę, benzynę. O naftę czy benzynę będzie znacznie łatwiej w przeciętnym sklepie budowlanym niż o odpowiedni kartusz, bo kartusze w takich sklepach to też czasami są. Używa się je na przykład do lamp lutowniczych, do lutowania rurek miedzianych, ale może nie mieć odpowiedniej końcówki, a tutaj po prostu paliwo wlewasz do zbiornika i działa, i kuchenka działa, nie? Akurat ten konkretny model kuchenki nie jest tani, ale ona może używać nawet to samo paliwo, którego zapas robisz dla samochodu. A jak wpiszesz w naszym sklepie kod rabatowy umieszczony w opisie tego filmu, to wyjdzie też trochę taniej. Producenci takich kuchenek piszą, żeby nie używać ich w pomieszczeniach zamkniętych, typu namiot, przyczepa kempingowa czy, broń Boże, mieszkanie, dlatego że one już mogą wytwarzać trochę na przykład tlenku węgla. Przy odpalaniu takiej kuchenki powstaje również sporo oparów paliwa, więc to nie jest zdrowe, ale jeśli będziesz odpowiednio intensywnie, bardzo intensywnie wietrzyć pomieszczenie, w którym stoi kuchenka, to raczej nie zrobisz sobie krzywdy. Tylko żebyśmy się dobrze rozumieli, to w żadnej mierze nie jest moja rekomendacja. Ja rekomenduję używanie takich kuchenek wyłącznie na świeżym powietrzu, I robisz to na własną odpowiedzialność. Zaletą tego typu kuchenek jest również łatwość zrobienia zapasu paliwa, bo gaz wymaga zbiorników ciśnieniowych, dlatego kartusze czy butle muszą być odpowiednio grube, co ma wpływ na ich koszt, a naftę czy benzynę ekstrakcyjną można trzymać po prostu w butelce, w takiej butelce, w jakiej przyniesiesz ją ze sklepu. Innym wyjściem jest składana kuchenka na paliwo stałe, czyli tam patyki, szyszki. Jest mnóstwo różnych tego typu konstrukcji. Ten akurat model dostaliśmy, żeby się nim pobawić od Pirana. Jak widzicie, jeszcze nie był używany. Natomiast nie rekomenduję tutaj w tym miejscu czajników typu wulkan, takich jak Kelly Kettle czy polskie Survival Kettle. To są bardzo fajne urządzenia, one się doskonale nadają do gotowania dużych ilości wody w krótkim czasie, natomiast do gotowania posiłków optymalne one nie są. W takim czajniku można palić ogień tylko wtedy, kiedy w środku jest woda, do zagotowania wody. I są nadstawki, takie kuchenki, które ustawia się na palenisko albo wsadza w ten komin wylotowy. Z ich użyciem można ugotować coś w garnku, ale po co płacić za czajnik i akcesoria do niego, jeśli z samego czajnika nie będziemy korzystać? Po co mieć taką kuchenkę? Żeby móc w kryzysie bez gazu i prądu ugotować obiad, żeby przygotować ciepłą wodę do picia, mycia, prania, czy też po prostu ją zagotować w celu dezynfekcji. No i wreszcie są to naprawdę proste urządzenia, w szczególności te palniki na kartusze, nie wymagają specjalnego przeszkolenia. Dobrze tylko sprawdzić, jak się z nich korzysta i zobaczyć, na ile wystarcza tego gazu z kartusza, żeby wiedzieć, jak duży zapas kartuszy trzeba zrobić. Jak wspomniałem, taka kuchenka może też służyć do dezynfekcji wody, jeśli nie będziesz mieć wody uzdatnionej. Ale to nie jest dobra metoda, dlatego że wymaga bardzo dużo czasu i jednak sporo paliwa. Dlatego druga rzecz z naszej listy w takich sytuacjach będzie znacznie lepsza. A punkt drugi to oczywiście dobry filtr do wody z wkładem węglowym. Przecież doskonale wiecie, że to nie głód i brak pożywienia będzie nas wykańczać, tylko pragnienie i odwodnienie. Poza tym także do przygotowania posiłków potrzeba sporo bezpiecznej wody pitnej. Bez niej przeżyjesz maks kilka dni, a w czasie blackoutu woda z kranów płynąć nie będzie. Zresztą nie chodzi tylko o blackout, przecież woda w wodociągu również może być zanieczyszczona, skażona, na przykład bakteriami, czy to wskutek jakiegoś celowego ataku terrorystycznego, czy też wskutek po prostu jakiejś awarii. Takie sytuacje się zdarzają co roku w wielu miejscach. I wtedy oczywiście możesz taką wodę znowu gotować, ale możesz ją przepuścić przez dobry filtr do wody i usunąć z niej zanieczyszczenia biologiczne. Dlatego warto jest mieć solidny turystyczny filtr do wody, najlepiej z wkładem węglowym. I ja na ten moment rekomenduję jedno z dwóch rozwiązań, które mam w naszym sklepie. Albo filtr
LifeStraw Peak Solo.
z dodatkową przystawką z wymiennym wkładem węglowym. To jest rozwiązanie tańsze, mniejsze, bardziej przenośne, choć nieco mniej wygodne w użyciu, jeśli trzeba uzdatnić dużą ilość wody, albo rozwiązanie droższe, nieco wygodniejsze, zestaw z filtrem z pompką Sagan Aquabrick, świetne do zastosowań stacjonarnych, gdzie przynosimy w kanistrze brudną wodę, wsadzamy filtr, pompujemy i wylewamy dowolną ilość przefiltrowanej, uzdatnionej wody. Ten LifeStraw z przystawką omawiałem na tym materiale. A jeśli słuchasz tego materiału jako podcast, to musisz odwołać się do notatek do tego odcinka i tam kliknąć w odnośnik. Fajne jest to, że tutaj mamy osobno ten element filtrujący zanieczyszczenia mechaniczne i biologiczne, a osobno ten filtr z wkładem węglowym.
Jeśli nie ma takiej potrzeby, można go zdemontować i go nie używać, żeby go nie zużywać. Ale po co ten wkład węglowy, Krzyśku? Przecież wystarczy zagotować. No nie, nam nie chodzi tylko o przetrwanie krótkoterminowego kryzysu. Chodzi nam o przeżycie we względnym zdrowiu w dłuższej perspektywie. Owszem, to zanieczyszczenia biologiczne mogą nas doprowadzić do bardzo szybkiej śmierci z powodu odwodnienia, kiedy się czymś zarazimy, a potem będziemy mieć biegunkę i wymioty i w ten sposób się odwodnimy. Tak ludzie umierają, pijąc brudną, zanieczyszczoną biologicznie wodę. Zanieczyszczenia chemiczne, żeby nas od razu zabiły, musiałyby być w bardzo dużych ilościach. To raczej nie nastąpi. One raczej się będą w dłuższej perspektywie powoli, sukcesywnie kumulować w organizmie, co zaskutkuje problemami za jakiś czas. Dlatego lepiej jest mieć filtr, który również usunie te zanieczyszczenia chemiczne. Chodzi o to, co trafia do wody z przemysłu, z rolnictwa, czy także może trafić wskutek jakiegoś skażenia, że na przykład wywróci się cysterna z czymś, nie? I nie, taki kuchenny, dzbankowy filtr do wody w takiej sytuacji może nie być wystarczający. To znaczy, jeśli masz taki filtr dzbankowy, kuchenny z wkładem węglowym, to lepiej niż nic. Przelej wodę przez ten filtr, ale on nie usunie zanieczyszczeń biologicznych i mechanicznych. Trzeba o tym pamiętać. Ale skoro już masz ogarnięte jedzenie i picie, to prawdopodobnie musisz też coś czasem wydalać. A co jeśli nie masz dostępu do działającej toalety? Więc punkt trzeci to awaryjna toaleta, na przykład taka turystyczna toaleta chemiczna. W kryzysie może liczyć się każda kropla wody. Będziesz nosić wodę w dużych ilościach wiadrami, żeby tylko spłukiwać w toalecie? Raczej nie. Zresztą w razie braku wody może nie działać kanalizacja. A jak nie będzie prądu, to nie będą działać przepompownie kanalizacyjne i gdzieś u kogoś w domu zrobi się w łazience fontanna, sami wiecie z czego, w sedesie. No a ścieki trzeba z domu usunąć, bo nie chcesz mieć w domu bomby biologicznej z opóźnionym zapłonem i smrodu. Taka awaryjna toaleta chemiczna to coś więcej niż tylko zapewnienie komfortu. To jest kwestia higieny, zdrowia i dobrych relacji z domownikami. Mam tutaj na myśli tego typu turystyczną toaletę, którą można kupić razem z zestawem startowym tych chemikaliów za poniżej 300 zł. Ona wymaga pewnej niewielkiej ilości wody, ale znacznie mniejszej niż tradycyjny sedes. Neutralizuje nieprzyjemne zapachy, jest całkiem higieniczna, więc znacznie zmniejsza ryzyko zarażenia się jakąś chorobą z czyjejś kupy. Można ją bardzo łatwo i wygodnie opróżnić i przygotować do kolejnego użycia. W sensie demontujemy, wynosimy gdzieś, wylewamy poza domem, przynosimy i już. No może przydałoby się przelać ją wodą, nie? I tyle. Możesz ją w wersji budżetowej zastąpić wiadrem z solidnym workiem foliowym i zasypywać na przykład trocinami, piaskiem, żwirkiem dla kota. Są w sprzedaży, mamy też u nas w sklepie wiadra z deską sedesową, całkiem wygodne. Można też w sumie niczym nie zasypywać, tylko trzeba odpowiednio często wymieniać ten worek i gdzieś go wynosić. Można kupić toaletę kompostującą. Ja na przykład sobie kupiłem taką właśnie do kampera i do użycia ewentualnie awaryjnie w mieszkaniu. Najczęściej one mają separację frakcji rzadkiej od frakcji gęstej, bo rzadką po rozcieńczeniu po prostu wylewamy gdzieś na trawnik na przykład, natomiast gęstą poddajemy procesowi kompostowania albo możemy po prostu gdzieś zakopać w bezpiecznym miejscu. Taka toaleta prawie w ogóle nie wymaga wody do spłukiwania, może kilkadziesiąt mililitrów, żeby ten lejek, do którego trafia frakcja ciekła, spłukać, żeby po prostu ta frakcja tam nie zaschła. Nie? I tyle. Nie zawsze będzie możliwość zbudowania latryny pod blokiem. Taka toaleta przyda się wtedy, kiedy będzie trzeba siedzieć w domu z powodu na przykład jakiegoś skażenia. Ale żebyśmy wiedzieli, co się dzieje, żebyśmy wiedzieli, jak mamy postępować, to potrzebujemy czegoś więcej niż tylko okna, przez które będziemy mogli patrzeć i wypatrywać pomocy. Potrzebujemy, punkt czwarty, radia na baterię. Bo kiedy łączność komórkowa i internet przestaną działać, to radio w dalszym ciągu jest szansa, że będzie odbierać lokalne stacje, które będą przekazywać jakieś informacje. Do działania radio wymaga jednego nadajnika i dostarczenia tam sygnału, czyli wystarczy tak naprawdę jeden mikrofon, trochę elektroniki, agregat i antena, żeby stacja radiowa mogła dalej funkcjonować. Dlatego jestem przekonany, że w razie kryzysu to właśnie stacje radiowe będą wykorzystywane do rozpowszechniania informacji o tym, co dokładnie nam zagraża, gdzie można uzyskać pomoc i jaka to dokładnie pomoc będzie, jak się sytuacja w naszym regionie, w naszym kraju zmienia i wreszcie jakie są rekomendacje władz i fachowców co do tego, jak dokładnie powinniśmy się zachowywać. Lokalne stacje radiowe działające na zakresie fal ultrakrótkich, zazwyczaj opisywane na radioodbiornikach jako FM, mają ograniczony zasięg rzędu kilkudziesięciu do 100 km w przypadku najsilniejszych nadajników. Mogą przestać działać w razie jakiegoś lokalnego kryzysu. Pytanie też, czy ten obiekt, z którego są nadawane, w dalszym ciągu funkcjonuje, na przykład może został zniszczony czy uszkodzony przez sabotażystów. Warto wybierać urządzenia, które mają zakres fal długich, opisywany zazwyczaj jako LW. Interesuje nas dokładnie częstotliwość 225 kHz, na której z nadajnika w Solcu Kujawskim nadawany jest program Pierwszy Polskiego Radia. Jestem przekonany, że jeśli nie będą działać stacje lokalne, to przynajmniej o zadziałanie tamtego jednego nadajnika państwo i służby zadbają w pierwszej kolejności. Radio w telefonie niemal na pewno tego zakresu nie odbiera, ale lepsze radio w telefonie niż brak radia albo takie radio, które trzeba włączyć do kontaktu, żeby działało, bo nie masz do niego zapasu baterii. Jeśli masz taki odbiornik, to po prostu kup do niego baterię. Spora część z nas ma radia samochodowe, to też super, bo samochód też jest źródłem prądu. Ale jeśli chcesz nie tylko słuchać informacji, lecz także rozmawiać z bliskimi, z obcymi osobami, to potrzebujesz czegoś znacznie więcej i tu wchodzi punkt piąty, CB Radio. Tak jak radio FM pozwala słuchać, to CB Radio pozwala rozmawiać, pozwala zdobywać znacznie bardziej szczegółowe, konkretne informacje. W czasie kryzysu może to oznaczać różnicę między działaniem po omacku, a podejmowaniem dobrych decyzji w oparciu o posiadane rzetelne informacje i w uzgodnieniu z bliskimi. CB Radio działa niezależnie od internetu, sieci komórkowej, nie potrzebuje specjalistycznej infrastruktury, nie potrzebujesz pozwolenia radiowego. W kryzysie możesz go użyć, żeby zapytać o sytuację na drogach, skontaktować się z bliskimi znajdującymi się nawet kilkadziesiąt kilometrów dalej, albo ostrzec ludzi, jeśli to właśnie niedaleko ciebie dzieje się coś złego. To właśnie CB Radio jest rozwiązaniem, które rekomenduję ludziom w takich sytuacjach. No bo wyobraź sobie, jest konieczność ewakuacji, jesteś przygotowany, w związku z czym błyskawicznie zabierasz się do wyjazdu przed wszystkimi, zanim wylotówki z miasta się zakorkują. Ale jedziesz na zachód, mijasz kolejne miejscowości, gdzie właśnie ludzie już zdążyli się zabrać. Tam zaczynają pojawiać się korki, więc wyciągasz CB radio i kontaktujesz się z innymi kierowcami, chociażby z kierowcami ciężarówek, którzy prawie na pewno w takiej sytuacji będą na drogach, bo ta sytuacja na drogach ich zastanie. Google Maps i Janosik mogą nie działać, a CB Radio jak najbardziej. Zasięg CB Radia zależny jest od jego mocy, na wstęgach można nadawać z większą mocą, to też zwiększa zasięg. Zależy też od długości anteny, od miejsca jej instalacji. Znacznie lepiej będzie działać antena umieszczona na dachu wysokiego budynku niż na dachu samochodu stojącego między takimi wysokimi budynkami. Mnie się jednak udało anteną na dachu swojej osobówki, znajdując się w Warszawie, dogadać się z gościem w okolicy Radomia, czyli w odległości około 80 km. I tak naprawdę do realnej łączności z bliskimi potrzebujesz tylko dwóch rzeczy. Po pierwsze drugiego radia z anteną, które im kupisz, a po drugie ustalenia procedury takiej łączności, czyli na którym kanale, o jakiej porze dnia będziemy się ze sobą próbować łączyć, jak będziemy się rozpoznawać, w sensie wywołanie odzew. Trzeba oczywiście pamiętać, że łączność tego typu nie jest bezpieczna, nie zapewnia prywatności, więc trzeba wprowadzić dodatkową warstwę zabezpieczeń przed podsłuchaniem takiego komunikatu. Na przykład trzeba szyfrować przekazywane komunikaty po to, żeby umawianie się z bliskimi na coś nie powodowało dla Was dodatkowego zagrożenia. Ale oczywiście żadna łączność nie pomoże, jeśli nie masz prądu. Dlatego punkt szósty to duży powerbank i najlepiej do tego jeszcze dodatkowa ładowarka. Panel solarny albo ładowarka na korbkę. Wbudowane akumulatorki rozładują się szybko. Duży powerbank plus taka ładowarka zapewnią Ci naprawdę daleko idącą niezależność energetyczną. Do zasilania małych urządzeń oczywiście, nie? Można wykorzystać samochód. Samochód też jest agregatem prądotwórczym. Akumulator w samochodzie też stanowi do pewnego stopnia powerbank, więc tutaj rozwiązań jest mnóstwo, ale ważne, żebyście takie rozwiązanie mieli. Od razu mówię, że odrzucamy wszelkie powerbanki z wbudowanym panelem fotowoltaicznym, w takim sensie, że na obudowie jest taki panel, bo one mają małą powierzchnię tego panela, a więc dają mało prądu i ładować się będą słońcem bardzo, bardzo długo, nawet kilka czy kilkanaście dni. To nie ma sensu. To tak bardzo nie ma sensu, że mi się nie chce nawet kupować takiego urządzenia, tylko po to, żeby Wam pokazać, że to nie działa. Jeśli więc kupujecie ładowarkę solarną, kierujcie się przede wszystkim jak największą powierzchnią samego panela fotowoltaicznego. Takie rozwiązania turystyczne składane są zazwyczaj znacznie droższe od zwykłych paneli fotowoltaicznych. Może się okazać, że za ułamek ceny takiego składanego panela kupisz zwykły, mniejszy, nieskładany panel, do tego jakiś regulator ładowania z wyjściem USB i będziesz mieć też ładowarkę solarną, tylko że nie turystyczną i nieskładaną, ale znacznie taniej. Chociaż takie rozwiązanie będzie znacznie mniej portatywne. Czy muszę wspominać o tym, że potrzebujesz też odpowiedniego zestawu kabelków i przejściówek? Mam nadzieję, że nie. I zobaczcie, dotarliśmy do przedostatniego punktu na liście. I nie było mowy o czarnoprochowej broni palnej, o łukach bloczkowych, o dronach z termowizją, o kładach, ani nawet samochodach terenowych. Ostatni gadżet, o którym dziś powiem, jak najbardziej przyda się w czasie ewakuacji i będzie znacznie lepszy od terenówki, bo terenówkę pokona pierwszy lepszy rów melioracyjny albo odpowiednio stromy nasyp. Punkt siódmy to oczywiście rower. Samochód terenowy bez paliwa nie pojedzie. Nogi mają ograniczony zasięg, a rower?
Też ma ograniczony zasięg, ale znacznie większy. Rower się przyda w bardzo różnych sytuacjach kryzysowych. Pamiętajcie, nie potrzebuje paliwa, a w Polsce paliwo do samochodów importujemy. Zobaczcie, co się działo przejściowo z cenami ropy w czasie ataku na Iran. Jakie były przewidywania, nie? Że oczywiście paliwa podrożeją. Do roweru nie potrzebujesz paliwa. Rower jest niezależny od działania sieci elektroenergetycznej. Oczywiście można sobie kupić rower elektryczny, ale on nawet bez prądu pojedzie. Rower nie ma elementów wrażliwych na działanie niskiej temperatury, ani palnych, ani takich, które mogą się zapalić i rozprzestrzeniać dalej ogień. Tak, patrzę tutaj na Was, posiadacze samochodów spalinowych, o Was właśnie myślę. Rower pozwala się bardzo szybko przemieszczać, omijając korki. Ma sporą ładowność i wreszcie jest cichy, więc przyda się także w tych scenariuszach, kiedy dyskrecja będzie wymagana. Jeśli masz na to czas, pieniądze i zajawkę, można, a nawet warto przygotować rower do zadań specjalnych. Zamontować na nim bagażnik albo dwa bagażniki, sakwy, będzie można wygodnie wozić w nim na wycieczki wodę, jedzenie, ubranie, namiot itd. Wymienić opony na takie nadające się do bardziej terenowej jazdy i stworzyć mały rowerowy zestaw przetrwania, gdzie będzie co najmniej pompka, zestaw do łatania dentek i jakieś podstawowe narzędzia, nie? Tego typu rzeczy. Rower może służyć nie tylko do ucieczki, lecz także do codziennych dojazdów do pracy, do wożenia bąbelków na zajęcia pozalekcyjne, kiedy z jakichś względów nie będzie cię stać na utrzymanie samochodu, bo na przykład paliwo będzie zbyt drogie, albo stracisz pracę. Ale jak stracisz pracę, to nie będziesz musiał do niej jeździć, nie? Ale będziesz mógł jeździć rowerem na kolejne rozmowy o pracę. Nie zazdroszczę zwłaszcza ludziom, którzy mieszkają na wsi, bo w takich sytuacjach są uzależnieni od samochodu. Z czasem dzieci rowerami będą mogły jeździć same, nie? Początkowo na foteliku czy w przyczepce, potem na własnym rowerku, może początkowo na holu, a potem już samodzielnie. I od pewnego momentu będą mogły wozić na swoim rowerze przynajmniej swoje bagaże. Nawet stary, używany rower za 200 zł może Ci kiedyś uratować życie. Znacznie łatwiej jest przewieźć kilkadziesiąt kilogramów sprzętu czy zapasów przywieszonych do roweru, niż tylko z pomocą swoich własnych pleców. Możesz kupić rower taniej niż kupisz dobry plecak. I tak jak powiedziałem, rower, filtr do wody, CB radio to nie są sprzęty, które znamy z apokaliptycznych filmów o zombie, ale są to rzeczy, które realnie pomogą Wam przetrwać 90% kryzysów. I to nie są też rzeczy, które krzyczą: jestem preperem, mam w domu więcej zapasów, wpadajcie, żeby mnie okraść. To są rzeczy, które ludzie kupują do zupełnie niewinnych celów. A teraz zobacz ten materiał o zapasach i o tym, jak sprawić, żeby to zapasy nie były właśnie takim źródłem dodatkowych kłopotów, że ktoś zobaczy twoje zapasy i będzie chciał ci je ukraść. Tego przecież nie chcemy, nie? Gęsi?